Drodzy widzowie, ze względu na stan mojego zdrowia dziś nietypowy odcinek, cały wypełniony będzie naszą wspólną wycieczką po globie. Jednocześnie z przyjemnością informuję, że ósmego września odprawiona zostanie msza święta w intencji wszystkich patronów tego kanału YouTube'owego. Jeżeli ktoś chciałby do nich dołączyć, to cztery możliwości wymienione są pod filmem. Wszystkim patronom bardzo dziękuję. Teraz zapraszam do obejrzenia materiału. Serbia. Dwa tygodnie temu w naszej wycieczce po globie mowa była o mających miejsce w Serbii protestach przeciwko Europride, Europejskiej Paradzie L G B T i inne literki. Zaplanowane na połowę września wydarzenie zostało odwołane przez prezydenta Serbii Aleksandra Vučića. Oficjalnym powodem odwołania była napięta sytuacja w Kosowie. dwudziestego ósmego sierpnia Aleksandr Vučić ogłosił na konferencji prasowej:
Biće odložena ili otkazana, kako hoćete, parada ponosa zakazana za septembar mesec.
W porozumieniu z rządem i premierem Marsz Dumy, czy jakkolwiek to się nazywa, zostanie przesunięty lub odwołany. Stwierdził też, że nie można zarządzać zbyt dużą liczbą kryzysów, a Europride wywoła kolejny, trudny do opanowania kryzys. czternastego sierpnia przeciwko homoparadzie w Belgradzie protestowało pięćdziesiąt tysięcy osób. Kolejny protest miał miejsce dwudziestego ósmego sierpnia. Wzięło w nim udział aż sto tysięcy obrońców normalności. Początkowo prezydent Vučić krytykował przeciwników homoparady, jednak wsparcie udzielone protestującym przez niektórych biskupów prawosławnych okazało się problematyczne dla rządu, który uchodzi za prawicowy. Organizację Europride w Belgradzie popierała serbska premier Anna Brnabić, która jest pierwszą kobietą i pierwszą homoseksualistką na tym stanowisku w Serbii. Ostatecznie jednak również poparła odwołanie imprezy przez prezydenta Vučića. Celem parady finansowanej przez zachodnie korporacje takie jak Coca-Cola, Ikea czy Microsoft była promocja ideologii L G B T na Bałkanach, konserwatywnym i religijnym regionie Europy. Europride pomoże społeczności L G B T I plus w regionie wywrzeć dodatkową presję na rządy w celu wdrożenia już istniejących przepisów chroniących prawa osób L G B T I plus i przyjęcia nowych ustaw, w szczególności dotyczących statusu prawnego związków osób tej samej płci, pisali organizatorzy. Jak widać, nie warto chować głowy w piasek, opór ma sens. Czas na odwagę dla naszych biskupów i naszych rządzących. W tym miejscu pragnę przypomnieć, że osiemnastego września w Warszawie odbędzie się Marsz dla Życia i Rodziny.
Stany Zjednoczone. Nowy Jork. Pewien mężczyzna zgłodniał, więc postanowił zamówić sobie kebaba. Zupełnie przypadkowo akurat wtedy, gdy tak zwani obrońcy praw zwierząt wylewali sztuczną krew przed sklepami Louis Vuitton i Diora. Aktywistom nie podoba się to, że te firmy używają do swoich wyrobów skór z kangura. Mężczyzna konsumujący ze stoickim spokojem swój posiłek musiał zmierzyć się z agresywnymi przedstawicielami postępowej ideologii, których słów nie będę tłumaczył.
You have all the blood on your face and all the blood on your hands. It feels good with your
Szwajcaria. dziewięćdziesiąt osiem procent dotychczas wykrytych przypadków małpiej ospy dotyczy homoseksualnych mężczyzn, poinformował dyrektor generalny Światowej Organizacji Zdrowia Tedros Ghebreyesus. Odnosząc się do metod zwalczania wirusa, tłumaczył:
To reach a consensus on whether the outbreak represents.
W przypadku homoseksualnych mężczyzn obejmuje to na razie zmniejszenie liczby partnerów seksualnych, ponowne rozważenie seksu z nowymi partnerami i wymiany danych kontaktowych z nimi. W centrum uwagi wszystkich krajów musi być angażowanie i wzmacnianie społeczności homoseksualnych, aby zmniejszyć ryzyko zakażenia wirusem małpiej ospy. Światowa Organizacja Zdrowia zaleca szczepienia dla osób z grup wysokiego ryzyka. Zaliczają się do nich pracownicy służby zdrowia i laboratoriów oraz osoby z wieloma partnerami seksualnymi. Z jakiegoś powodu nie wymienia się tutaj homoseksualistów. Stygmatyzacja i dyskryminacja mogą być równie niebezpieczne jak każdy wirus. Wzywamy platformy mediów społecznościowych, firmy technologiczne i organizacje prasowe do współpracy z nami w celu zapobiegania szkodliwym informacjom i przeciwdziałania im, zaapelował szef W H O. Z jakiegoś powodu pan Tedros nigdy tak zapalczywie nie bronił przed stygmatyzacją osób mających wątpliwości co do oficjalnej narracji dotyczącej lockdownów oraz magicznego eliksiru. Tych można było bezkarnie wyzywać i życzyć im śmierci. Jak widać też nakręcanie paniki wokół nowego rzekomego śmiertelnego zagrożenia nie powiodło się. Nawet globaliści z W H O przyznają, że problem dotyczy wyjątkowo marginalnej i kontrowersyjnej mniejszości. Masowej aplikacji nowych cudownych eliksirów prawdopodobnie nie będzie. Austria. Na stronie parafii teoretycznie katolickiej w Hartbergu czytamy: Nabożeństwo samba. Niedziela czternastego sierpnia, godzina dziesiąta. Główny plac w Hartbergu.
Porywająca msza na festiwalu samby z księdzem Joe Reisenhoferem, pobudzającą muzyką zespołów Baturim, Club de Samba Pagode, Sambrazil i tancerzami samby oraz magikiem z Hartbergu, Paulem Sommersguterem i jego czarującą Lucianą Souza. Spójrzmy, jak wyglądała msza na festiwalu samby i przypomnijmy, że rytem najbardziej dzisiaj w kościele zwalczanym jest msza święta tradycyjna. Wracamy do U S A. W miejscowości Roanoke w Teksasie środowiska L G B T Q i inne literki zorganizowały kolejną imprezę dla dzieci, na której wystąpili roznegliżowani mężczyźni przebrani za kobiety. Na tak zwanym drag show wyzywająco ubrani mężczyźni tańczyli przed dziećmi i zbierali pieniądze. Wszystko w towarzystwie wulgaryzmów i nagości. Dzieci otrzymały opaski uprawniające do zakupu alkoholu, piszą amerykańscy dziennikarze. Protestujący mieszkańcy miasteczka nie zostali wpuszczeni do lokalu, który był ochraniany przez bojówkarzy Antify, wyposażonych w karabiny A R piętnaście. Mieli broń. W każdej chwili mogło dojść do tragedii, a obok stały dzieci. Komentowali oburzeni mieszkańcy, którzy zebrali się przed lokalem. Polska. Poznań. Używający komunikacji miejskiej z pewnością znają małe ekrany, na których w autobusach czy tramwajach wyświetlane są reklamy, prognoza pogody bądź różne ciekawostki. Poznań właśnie zafundował swoim pasażerom taką ciekawostkę. Na planszy można było przeczytać, czym jest fisting i na czym polega. Fisting to rodzaj aktywności seksualnej, o której raczej nie mówi się głośno. Wszystko ze względu na to, że powstało wiele mitów na jego temat i stał się poniekąd tematem tabu. Mimo to wśród kobiet i mężczyzn jest wielu miłośników fistingu. Komunikacją miejską jeździ młodzież i dzieci. Czy ktoś poniesie za to odpowiedzialność? Gdańsk. Kilka dni temu otwarto w Gdańsku cukiernię o anglojęzycznej nazwie Dickery, której nie będę tłumaczył. Cukiernia ma w ofercie gofry w kształcie narządów płciowych. To kolejny taki lokal w Polsce. Poprzednie otwarto we Wrocławiu i Krakowie.
Chcemy cieszyć się cipką i penisem, tłumaczy Gazecie Wyborczej właścicielka lokalu, Rusłana. Założyciele Dickery twierdzą jednak, że nie chcieli wywołać kontrowersji, a jedynie przełamać tabu, jakim w Polsce jest seksualność. Słodkie, zabawne wypieki mają nawiązywać do tego, że temat seksu można traktować z humorem i dystansem. Zachwala inicjatywę portal trójmiasto kropka p l. W Olsztynie odbył się Kampus Polska Przyszłości Rafała Trzaskowskiego. To wyjątkowe wydarzenie, jak czytamy na stronie internetowej, które pozwala wyzwolić w młodych ludziach ogromne pokłady energii do działalności społecznej i zdobyć umiejętności niezbędne do skutecznego działania. Aby dobrze poczuć klimat ideologiczny panujący na kampusie, przeczytajmy opisy kilku goszczących tam osobistości. Urszula Chowaniec, grubancypantka, blogerka, edukatorka, współzałożycielka podcastu Wingardium Grubiosa, feministka, publicystka, mama i okazjonalnie modelka plus size. Zawodowo zajmuje się marketingiem i komunikacją. Od dwa tysiące szesnastego roku prowadzi bloga o ciałopozytywności i grubancypancji. Doktor Izabela Desperak zajmuje się między innymi nierównościami ze względu na płeć, feminizacją biedy oraz genderowym wymiarem transformacji. Autorka książki Płeć zmiany. Zjawisko transformacji w Polsce z perspektywy gender. Współredaktorka prac z serii Oblicza feminizmu. Katarzyna i Ewelina Domańskie, dumne tęczowe mamy. Mieszkają w Bydgoszczy, skąd pochodzi Ewelina. Kasia pracuje w branży motoryzacyjnej. Ewelina jest nauczycielką przedszkolną. Razem wychowują córeczkę Amelię. Barbara Bella Felix. Jakby miała określić swój patriotyzm, powiedziałaby, że we krwi płynie jej barszcz i pierogi ruskie. Maja Heban. Transpłciowa aktywistka i publicystka. Aktywna w głównych mediach społecznościowych, gdzie odpowiada na pytania związane z transpłciowością i prostuje dezinformacje. Cecylia Jakubczak. Z wykształcenia socjolożka, od trzynastu lat praktyczka P R. Obecnie pracuje w kampanii przeciw homofobii na stanowisku menadżerki P R i komunikacji. Członkini licznych koalicji organizacji społecznych działających na rzecz praw człowieka, w tym Koalicji na rzecz Związków Partnerskich i Równości Małżeńskiej. Jacek Jelonek. Pierwszy polski Prince Charming. Zatańczy pierwszy raz w historii polskiej edycji Tańca z Gwiazdami w parze jednopłciowej.
Zuzanna Karcz, działaczka na rzecz edukacji obywatelskiej, antydyskryminacyjnej i klimatycznej, współzałożycielka i ogarniaczka inicjatywy włączającej młode kobiety i osoby niemęskie do przestrzeni politycznej. Julia Kata, psycholożka i aktywistka, związana z Fundacją Transfuzja, członkini zarządu Młodzieżowej Międzynarodowej Organizacji L G B T Q I. Działa na rzecz społeczności trans w Polsce. Halina Radacz, duszpasterz parafii ewangelickiej. Wiola Stępień, psycholożka, psychoterapeutka i trenerka grupowa. Współpracuje z kampanią przeciw homofobii. Jest zaangażowana w pracę, która opiera się na świadomych decyzjach związanych z seksualnością, poruszające tematykę między innymi społeczności L G B T Q plus. Linus Lewandowski, tęczowy rewolucjonista, lider Homokomanda, aktywista na rzecz praw człowieka, organizator biegów równości. Jeżeli obejrzałeś ten materiał do końca, bardzo Ci dziękuję i mam nadzieję do zobaczenia wkrótce. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się i bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Z Panem Bogiem.